Skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, loguj się z linku z opisu, bądź klikasz zielony guziczek i wpisujesz tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez dwa x, otrzymasz wtedy dwa dziesięć na start za free, dziesięć procent więcej do każdej wpłaty i jak z kodem kroxxi ładujesz, masz szansę wygrać takie piękne skiny. P dwa tysiące poszło, gratuluję serdecznie. No i oczywiście przypominam, że wrzuciłem wam wczoraj Falchiona Marble Fade'a za prawie dwa koła, więc zapraszam serdecznie do wbicia do giveawaya. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci się wygrać, to skina od razu do ekwipunku dostajesz.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
No a my zaczynamy sobie dzisiejszy odcinek jakąś fajną bitewką. Mamy oczywiście całkiem sympatyczny budżet. Wczoraj nie poszło nam najlepiej, ale przynajmniej rozdaliśmy widzowi kosę, więc to jest najważniejsze. A dzisiaj zaczniemy sobie Champions Trophy Case. Wrzucimy oczywiście sobie tą skrzynkę w sztukach pięć, bo dzisiaj oczywiście zaczynają się playoffy Majora, więc myślę, że skrzynka adekwatna. Już niedługo poznamy zwycięzcę Majora w Austin, więc super sprawa. Na pewno będę oglądał dzisiaj te mecze. Dzisiaj są dwa, jutro chyba dwa. Tak to chyba leciało. Do tego All Star Case, niech będzie Danger. Dorzućmy jeszcze Striking Ninja ze dwie. No i jak Striking Ninja to też normalna ninja, niech będzie. dziesięć koła pierwsza bitwa, no trochę tutaj mnie odkleiło. No ale dobra, niech będzie. dwanaście skrzynek, koszt bitwy dziesięć tysięcy złotych, więc wrzucimy sobie bota i samo i zobaczmy, jak nam pójdzie. A hasło konkursowe dzisiaj powiem na początku filmu, żeby trochę w bambuko zrobić osoby, które przewijają i nie oglądają, więc gościu, nie rób tak, oglądaj film do końca, bo naprawdę, no ja codziennie ci po kilka skinów daję i ja, ja niczego od ciebie nie chcę, tak? Ja chcę, żebyś tylko obejrzał film i zostawił łapę w górę. Tylko tyle od ciebie chcę, więc naprawdę to docenię, jeśli film obejrzysz do końca. A teraz ci powiem hasło konkursowe. Możesz napisać właśnie, czy będziesz śledził fazę playoff, bo wiadomo, te trzy pierwsze... Ej, Titan? pięćset złotych, aha, a wbij dwa i pół, no to nieźle. Bo jestem w stanie zrozumieć, że te trzy pierwsze fazy, no to jak ktoś, wiesz, tak podchodzi sceptycznie do tego, no to mógł sobie machnąć ręką i wiesz. A teraz tak naprawdę, teraz się zaczyna kawał dobrego C S a, nie? Bo to są mecze już fazy pucharowej, więc jestem też świadom, że duża po prostu część osób, która tych trzech pierwszych faz nie oglądała, no to tą fazę pucharową już sobie obejrzą, nie? Więc możesz dać znać, czy będziesz oglądać i daj znać, komu kibicujesz. Ja wyjątkowo w tym roku hashtag FaceUp.
Więc mam nadzieję, że FaZe wygra Majora, a my wygraliśmy bitwę, piętnaście koła. W ogóle my coś dostaliśmy, co nam bardzo dużą przewagę dało. Nie jestem w stanie zlokalizować te... Aha! No tutaj jest, no to zlokalizowałem już tego skina. trzy i pół koła za to S G M. No powiem wam tak, naprawdę giga mocna bitwa, dlatego lecimy z kolejną, póki tutaj żelazo gorące, to trzeba je kuć. Dlatego slime case w sztukach pięciu. I będzie water. Ze trzy. Ty, bo my mamy już tutaj czternaście koła. No trochę przesada, pani prowadzący. Dobra, dorzućmy. Niech będzie danger. piętnaście koła. Kolejna bitwa. No dzisiaj te bitwy naprawdę są sympatyczne, mam takie wrażenie. Więc wrzucam tutaj samu. No bardzo ładnie wygląda. Ładnie kolorystycznie w ogóle dobrałem te skrzynki. Widzisz, wujek Roko też czasem potrafi. osiem i pół koła! Wow! Gamma Doppler Emerald. No i fantastyczny to jest nóż, fantastyczny. A póki co, <laughs> o, i samu niecałe dwieście złotych, stary, no tak to się kaszle. Tak się kaszle, stary. Zobaczmy, czy to w ogóle Fire Serpent jest do trafienia, czy mi się przewidziało? Chyba jest. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Kolejny, zobacz, osiem i pół koła kolejne. No to jest deklasacja dzisiaj, naprawdę te bitwy idzie nam tak fenomenalnie, że to jest naprawdę coś niesamowitego. Zobacz, tyle skrzynek już za nami i samu nie ma nawet tysiaka w eku, nie? Teraz będzie mieć, bo ta M K kosztuje... Ale to rękawica cztery siedemset! Jeszcze tutaj Huntsman! trzy dwieście, ja nie mogę. Ej, tak gotujemy dzisiaj, tak te bitwy gotują, że to jest naprawdę niepojęte. Wow, dwadzieścia siedem i pół koła, to jest kolejna bitwa wygrana. No jeszcze naprawdę dzisiaj nic nie przepierdzieliliśmy takiego, wiesz, mocnego, więc o to chodzi, no tak dalej, tak? Trzeba kuć żelazo póki gorące, jak już oczywiście powiedziałem raz. Alexi B. Case. Nie będą ze trzy, na jutro gra z Vitality. O, będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko. Zobaczmy. Hmm. Może niech będzie Frostbite? dwa osiemset. Wow, myślałem, że troszkę tańsza ta skrzynka jest. Vaporwave. I niech będzie... Dobra, zrobimy coś mocnego, dobra? Ale jednorazowy to jest strzał, nie? Na taką grubą bitwę. dwadzieścia koła. Wow. I na trzy osoby. Powiem tak, jeżeli nasze szczęście utrzyma się do tego momentu, to ja wychodzę, nie? Zobaczmy, osiem skrzynek. Fire Serpent widzę tutaj, między innymi do trafienia. Niestety my dostajemy totalne gówno, stary, siedem czterdzieści trzy, a nasi przeciwnicy boom, oni Taji dwa i pół, Blaze cztery, no i no, tak to się żyje niestety. No to co, teraz Butterfly dla nas, comeback wielki, no niestety nie. Powiem wam tak, w trzech tych skrzynkach dwadzieścia cztery złote niecałe. Naprawdę mega wynik, zajebisty wynik, nie? Frostbite'cik teraz, konduktory tutaj do trafienia. No ładna kosa, ale to jest... Aha, bo to jest szafir!
Myślałem, że to face cztery. O kurwa. No to G G. No to nas poskładał bot. Chyba że tu arabeska jakaś na... Ej, o kurde, ej. Teraz ta bitwa. Nie no, to jest osiem koła straty, no nie wrócimy do tego, nie ma opcji. No musiałby tutaj... No właśnie, no musiałby nam ta dziewiątka spać, spać. Ja nie mogę, to jestem ja w tym momencie. Ale spierdzieliliśmy to. No powiem wam tak. No szczęście wykorzystałem chyba maksymalnie, nie? Tak mi się wydaje. W sensie, wykorzystałem maksymalnie. No to była bitwa na trzy osoby, tak? Ja, to, to był test mojego szczęścia, tak? Ja tu sprawdzałem po prostu moje szczęście. Czy mamy na tyle szczęścia dzisiaj, żeby coś takiego jeszcze trafić, nie? No ale no niestety. Dobra, powiem wam tak. Wpierdzielamy się, robimy coś takiego, trafiamy Dragon Lore i kończymy ten film. Sześć skrzynek przed nami. Skrzynia Beast do trafienia. A W P Dragon Lore. Czy uda nam się to przedsięwzięcie? Mam nadzieję, że tak. Sześć skrzynek, sześć szans na trafienie A W P Dragon Lore. Szansa na każdy item taka sama. Po cztery... Jest! Patrz! Jest! Jest! Dobra, mamy to! trzydzieści sześć koła, dzień dobry! Tak się robi profit i tak się wraca do filmu. Zwątpiłeś. Już myślałeś sobie, nie no Kroko, co ty odpierdalasz? Ty się wyzerujesz znowu. A tu bum! A W P Dragon Lore! No i to tylko pokazuje, żeby nie wątpić w Kroko. No przyznaj się, że zwątpiłeś. A my kończymy ten odcinek z bitwą, gdzie udało nam się zdobyć A W P Dragon Lore.